Kol- kolejny utwór Sylwester dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzeci ze strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Obiecany utwór Karaoke Krzysztof Krawczyk, mój przyjacielu, i Goran Bregović, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Piękny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Restauracja, spaghetti, uwiązany zdrajca, czyli przyjaciel. I piosenka Krzysztofa Krawczyka, bardzo wesoła, szybka, zapamiętliwa, do tańca, do różańca, z dedykacją dla wszystkich czytelników stron na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, no i dla fałszywych przyjaciół, którzy nas zdradzili, no i dla prawdziwych przyjaciół, dla śmiechu i zabawy. <laughs> Także wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Krzysztof Krawczyk, mój przyjacielu, życzymy Państwu miłej zabawy, dużo salw śmiechu, miłego słuchania. Krzysztof Krawczyk, mój przyjacielu. Można tańczyć śmiało. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód i dach nad głową, a do sypialni wszedłeś sam. Mój przyjacielu, przeprowadziłem cię z ulicy, nakarmiłem i odziałem cię jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem. Żonę wziąłem sobie sam, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, późno czekasz ja, chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzie się da, proszę zostań na noc, przyjaźń swoje prawa ma. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, późno czekasz ja, chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzie się da, możesz spać spokojnie, to przyjaźń prawa zna. Można tańczyć, szaleć, ile się da, aż do potu.
Mój przyjacielu, jak wyrazić to, co czuję? Jak wytłumaczyć, czym jest dla mnie przyjaźń twa? Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem, żonę wziąłem sobie sam. Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem, żonę wziąłem sobie sam.
Dał gitarę, dał samochód, żony nie dał już.
Teraz pijesz wino, pijesz aż do dnia, późna już godzina, późno czekasz ja. Chciałbyś się rozpłynąć, usiąść gdzie się da, lepiej zostań na noc, przyjaźń swoje prawa ma. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, późno czekasz ja. Chciałbyś się rozpłynąć, usiąść gdzie się da, może spać spokojnie, to przyjaźń prawa zna, bo trzeba znać prawa przyjaźni. Dam gitarę, dam samochód, żony nie dam. Krzysztof Krawczyk, mój przyjacielu, jak widać utwór bardzo trudny, trzeba nadążać z tekstem, wiem, troszkę pomyliłem, przepraszam, ale to ze względu na słaby dzień. Kolejny utwór, który zagramy, zespół Ira na akordeonie, Ona jest ze snu. Zapraszamy już za chwilę. Sylwester dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy ze stroną na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice trwa. Dzisiaj będzie króciutko, ale mamy wybrane utwory na Sylwestra, a więc